Serdecznie zapraszam na weekend do Przedborza, historycznego miasteczka położonego nad Pilicą.
Rynek to centralne miejsce w Przedborzu. Brukowany, czworokątny na wzór petersburski, przy którym znajduje się kilka kamieniczek z XVII i XVIII wieku, w tym jedna z podcieniami, która pozostała po pożarze w 1939 roku. Miało w niej siedzibę Społeczne Muzeum Ludowe. Wąskie uliczki i niskie zabudowania miasta to cecha charakterystyczna Przedborza, która nadaje mu klimat. Dumą wszystkich mieszkańców Przedborza jest zabytkowy, pochodzący z XIII wieku kościół. Fundatorem kościoła był Bolesław Wstydliwy, budowniczym Jacek Sadykierz. Kościół był wielokrotnie przebudowywany. Z pierwotnie gotyckiej świątyni zachowała się tylko zbudowana z czerwonego piaskowca wieża. Obecnie w wystroju kościoła dominuje barok. W ołtarzu głównym z pierwszej połowy XVII wieku znajduje się cudowny obraz Matki Boskiej Serdecznej. Kaplica północna mieści ołtarz z obrazem Pana Jezusa. W południowej znajduje się ołtarz patrona parafii świętego Antoniego. Nawa główna i kaplice nakryte są sklepieniem kolebkowym, wspartym na mocnych filarach przyściennych. O wyjątkowym klimacie miasta świadczą niepowtarzalni ludzie. Dodatkową atrakcją dla wszystkich zwiedzających miasto jest trębacz, który w maju, miesiącu kultu maryjnego, na wieży kościelnej gra pieśni ku czci Najświętszej Marii Panny.
Na szczególną uwagę zwiedzających zasługuje mieszczące się w XVII-wiecznym budynku po byłej karczmie Muzeum Przedborskie.
Chcąc się dostroić urody starego, historycznego Przedborza, o historii dwóch narodów, polsko i żydowskiego dawniej, chciałem coś utworzyć ciekawego. No i wpadł poecie, nauczycielowi padł pomysł, żeby utworzyć właśnie takie muzeum, Muzeum Ludowe Ziemi Przedborskiej.
Proszę Państwa, znajdujemy się w pierwszej sali Muzeum Przedborskiego. To właśnie tutaj możemy dowiedzieć się, jak dawniej wyglądała chłopska izba.
Proces tworzenia tego skromnego muzeum to jest około 20 lat przecież. Udało się zebrać i wszystko to jest z tak zwanej ziemi przedborskiej, z tych wiosek okolicznych i samego historycznego Przedborza. Akurat tu jesteśmy w takiej salce zanikającego, powiedziałbym, rzemiosła, które było prowadzone przez Polaków i Żydów mniej więcej po połowie. Takie rzemiosło jak szewstwo, trepiarstwo i czy rymarstwo. No garncarstwo. U nas wyrabiano tak zwane siwaki. Jak wygląda dawna wieś niejako przedborska I tu są wszystkie te prace podstawowe zrobione, pokazane niejako tam powiedzmy obróbka lnu, przędzenie, tkanie, no akurat to jest kiszenie kapusty w beczce, gdzie się ubija nogami. Tu jest stępa, robienie pęcaku. Żelazka są z terenu ziemi przedborskiej. To są najczęściej na węgiel, ale i mogą być na duszę. No różnego rodzaju żelazka. Wyżej mamy prześmiony, takie wagi prymitywne. Ta salka tu właśnie to przedstawia. Przede wszystkim przerób lnu, przerób wełny, te wszystkie kołowrotki, kądziele. No i troszeczkę jest ubioru. I tu widzimy fragment ubioru męskiego, a bardzo piękny był ubiór damski, składający się głównie z pasiaków. Początkowo te pasiaki to były takie skromniejsze, paski były bardzo wąskie. Później to zmieniało się wraz z rozwojem barwników i mód pewnych. Taka ta paska, no nie tylko taka, bo w różnych kolorach, taki pasiak tu, taki fartuch, buty sznurowane, oczywiście skórzane, no serdak taki wyszywany czy z cekinami, bluzki wyszywane tak w te takie motywy roślinne najczęściej, no różne. No to zależało troszeczkę od inwencji gospodyni.
Ostatnia sala muzeum poświęcona jest historii Żydów przedborskich. Między innymi odtworzony jest szynk właśnie żydowski.
W tym budynku, to jest budynek XVII wieku w ogóle, gdzie się mieści nasze muzeum, była karczma żydowska i polska i tak dalej. To myśmy to tak symbolicznie stworzyli, otworzyli taki szynkwas, używając dawnej nazwy, gdzie Żyd wszystko miał, wspaniałe rzeczy, tu tytonie, nie tytonie, jakieś dropsy, jakieś inne rzeczy, jakieś alkohole, no piwo.
W tej karczmie każdy trochę może się poczuć Żydem. Dodatkową atrakcją dla zwiedzających muzeum jest to, że zgromadzone przez kustosza maszyny i urządzenia z dawnego okresu ciągle działają. Wybudowany został w latach 1826-1830. Ratusz, bo o nim mowa, utrzymany jest w stylu późnoklasycystycznym architektury belwederskiej. Dwukondygnacyjny budynek mieści się na planie prostokąta. Od frontu nad wejściem głównym znajduje się trzyosiowy ryzalit z pilastrami zwieńczony trójkątnym szczytem. Obecnie w ratuszu mieści się siedziba burmistrza miasta Przedborza, Urząd Stanu Cywilnego oraz Miejska Biblioteka Publiczna wraz z czytelnią. Wszyscy smakosze dobrego pieczywa mają okazję, by w Przedborzu spróbować w naturalny sposób pieczonego chleba.
Chlebek produkujemy sposobem naturalnym, na kwasach i z dodatkiem żuru pszennego. W ten czas wydłuża się jego świeżość.
Regionalną potrawą Przedborza jest kugiel. Składa się on głównie z tartych ziemniaków i mięsa. Wypiekany w dużych chlebowych piecach.
Nasz kugiel spędzi tutaj kolejne 8 godzin. Jak smakuje, dowiedzą się Państwo w następnym odcinku.
Zapraszamy do Przedborza.